Mikołaj Bagiński wyznał szczerze, jeśli wygra, na to przeznaczy pieniądze. Mikołaj Bagi Bagiński, 24 litry, i Magdalena Tarnowska, 27 litrów, w minioną niedzielę zakwalifikowali się do półfinału 30. edycji Tańca z Gwiazdami. W rozmowie z Pomponikiem nie ukrywali, że wiąże się to z ogromnymi emocjami, w tym dużym stresem. Influencer nawet wyznał, jak widzowie mogą w łatwy i skuteczny sposób pozbawić go szans na kryształową kulę. Ujawnił także, na co przeznaczy pieniądze, jeśli wygra. Jak wiadomo, zwycięstwo w Tańcu z Gwiazdami oznacza zdobycie nie tylko najbardziej upragnionego trofeum, kryształowej kuli, lecz także spory zastrzyk gotówki. Do niedawna nagroda pieniężna wynosiła 100 tysięcy złotych dla gwiazdy i połowę tej kwoty dla tancerki lub tancerza, a teraz uległa podwojeniu. Nagroda w Tańcu z Gwiazdami wzrosła dwukrotnie. W 30. edycji Tańca z Gwiazdami zwycięska para będzie miała do podziału aż 300 tysięcy złotych. 200 tysięcy przypadnie gwieździe, a 100 tysięcy profesjonaliście. Wobec takiej kwoty trudno przejść obojętnie, a na etapie półfinału każda z zakwalifikowanych par zaczyna wierzyć w swoje szanse na wygraną. Przed każdą edycją gwiazdy z reguły deklarują, że nie wybiegają myślami poza marzenie, by nie odpaść w pierwszym odcinku. Potem zależy im na tym, by dotrwać do odcinka rodzinnego, który tradycyjnie wypada w połowie edycji. Dopiero w ósmym odcinku, po kwalifikacji do półfinału, zaczynają ostrożnie myśleć o kryształowej kuli. Mikołaj Bagiński w półfinale najbardziej obawia się jednego. Mikołaj Bagi Bagiński i Magda Tarnowska, po otrząśnięciu się z pierwszego szoku, wywołanego dostaniem się do półfinału, zwielokrotnili wysiłki na sali treningowej. Jak ujawnił influencer w rozmowie z Pomponikiem, podchodzi do zadania kompleksowo, z Magdą ćwiczy choreografię, a z terapeutą motywację. Jak wyznał, najbardziej stresuje go perspektywa dogrywki. Zmierzą się w niej pary, którym głosy widzów i jurorów nie wystarczą do awansu. Jak wyjaśnił Damianowi Glince. Uważam, że nieporozumienie jakieś. Ja przez ten cały czas tańca z gwiazdami nauczyłem się trochę tańczyć, ale tak się nauczyłem, jak mi Magdalena powie, że mam zatańczyć.
Nie uczyłem się tańczyć do przypadkowej piosenki. Ja wiem, że to, co teraz powiedziałem, mogłoby troszeczkę zabrzmieć, jakby ktoś chciał mnie zobaczyć w takiej roli, ale uwierzcie, że prawdopodobnie wtedy odpadniemy. Więc jeśli chcecie, żebyśmy odpadli, to życzcie mi, żebym był w dogrywce. W to Bagi inwestuje wszystkie zarobione pieniądze. Na obecnym etapie, gdy każdy z półfinalistów może okazać się kandydatem do zdobycia kryształowej kuli, nie może zabraknąć pytań, na co planują przeznaczyć wygraną pieniężną. W minionych edycjach pomysłów było wiele, takich jak podróże czy podgonienie kredytu mieszkaniowego. Bagi, jak rasowy biznesmen, wszystko inwestuje w swoją firmę. Przeznaczę na content, bo on sporo kosztuje. Budżet jednego daily to, nie powiem teraz dokładnie, ale jakieś kilkaset tysięcy złotych. Na pewno były odcinki, które kosztowały od 30 do 40 złotych. Mamy w ogóle bardzo duże zaplecze produkcyjne, operatorskie, staramy się, żeby wszystko było na najwyższym poziomie, a to kosztuje. Wszystko z Tańca z Gwiazdami idzie do mojej firmy, a to, czy to pójdzie na pracowników, czy na dział kontentu, to już jest inna sprawa.